To nie są zajęcia z wiedzy, bardziej o tym, czy Europa jest Wam potrzebna, do czego jest Wam potrzebna, jak widzicie siebie jako Europejczyków.
Spodziewałem się właśnie nudy i tego, że jak zwykle tracę czas.
A ja myślałem sobie w ten sposób, o fajnie będzie lekcja, a stracę dwie godziny.
Ktoś myślał o studiach za granicą?
U mnie taka lampka się zapaliła, że jednak jest to możliwe, że to nie jest jakiś kosmos studiować za granicą i że ludzie to robią.
Jak ja przychodzę na lekcję, to oni generalnie już wiedzą, co mogliby zrobić. Ja mam im powiedzieć jak. To kto wybiera jaki kraj? Gdzie chcielibyście studiować? Wielka Brytania, proszę. Szwecja.
Faktem jest, że wiedza młodych ludzi o takich praktycznych korzyściach z naszego członkostwa w Unii jest mała, bardzo mała albo żadna.
Świadomość to wydaje mi się, że mam. No ale możliwości wszystkich to chyba jeszcze nie znam.
Załóżmy, że wszyscy chcemy wyjechać na studia za granicę. Co musimy załatwić?
Maturę chyba odpowiednią trzeba zdać.
Na większość kierunków, tak jak w Polsce, wystarczy wasza matura.
Nie wiedziałem o tym, ciekawostka, a no dobrze, to się dowiem. No i paru rzeczy się dowiedziałem, nie ma co ukrywać.
Uzyskałam przynajmniej informację, chociażby tyle, żeby móc później samemu resztę sobie znaleźć.
Moi rodzice wiedzą na pewno mniej na ten temat niż ja po tych zajęciach.